Cześć, rozbieramy Megę. Postanowiłem sobie wziąć, uruchomić kamerę.
No, żebyś potem wiedział, wiesz, jak jest.
Wy będziecie widzieć, co tu się dzieje.
A słuchaj.
Proszę. 3 lata już po łożyskach.
Po łożyskach.
Już szumią. Dobra, musimy tu sobie tak porozpinać wszystko po kolei. Gdzieś się namolestować z tymi wszystkimi zawleczkami. To już chyba chrupie. Nic z niej nie będzie, bo widzę, że pęka. A jeszcze wszystko takie uparte. Po złości.
Tak jest. One nie były ruszane chyba od nowości.
Były, przecież ja tu tą czapę robiłem 2 lata temu.
Tu robiłaś?
No pewno, że tak. Dobra, to jest na tym wspólnym kółku. Cyk, odkładamy do tacki. Później co tu będzie?
A ja sobie do góry zacznę.
No chętnie. O tłumik.
Co?
O tłumik później.
A nie idziemy wykrzywić? Ty pod spodem ci przeszła? No.
Ach.
No i niech se stoi.
Dziękuję, panie Cześku, za podpowiedź.
Nie no, wiesz, po co to będzie ruszane?
Panie Cześku, teraz tak, 17 może być ta,
No. Płaska?
tam co leży, i ta grzechotka. Może pan podać mi tutaj pod spodem. A. O tak. Bo musimy wywalić tutaj od klimatyzacji w jakiś sposób. Cyk. Ech.
I tamtą obudowę będę musiał wykręcać, tak?
Wszystko leci po kolei.
No.
Sprężarka od klimatyzacji idzie na zewnątrz. Nie trzeba jej odkręcać, tylko trzeba odpiąć przewody. Tu jakąś kontrę. Panie Cześku, jest tam gdzieś te?
Co ci dać?
13.
Płaska?
Aha. I tak mi się przyda.
No tu masz.
Kurde.
Masz.
Mhm. Dzisiaj widzę, że wszyscy stukają młotkami.
No jak tam coś strzela, to czas tu.
No i co? Po złości się obraca jak zwykle. Ale widać, że tu już byłem. Ach. Jak to się mówi, niewiedza kosztuje. Trzeba od razu nowy wałek zakładać, ale kto to wiedział, że on jest strzelony.
To Krzysztof, to dopiero ci wychodzi w trakcie roboty też.
I zawsze na rzepaku.
Zawsze na rzepaku?
<laughs> No.
Bo to pierwszy. I to zawsze na pierwszym się wiesz, jak co to awarie na pierwszym wychodzi.
Tak jest. Ale ładnie zaizolowałem kabelki.
No. Ale tak w ogóle hulało elegancko, tak?
Pięknie.
No i
Kosił aż głupio.
no to dobrze.
Poprzecierał się z rdzy zimowej.
No. No i
Już nawet 2-4 zanieczyszczeń było potem na rzepaku.
no.
No i co z tego? Dojechał jeszcze tylko na górkę i tras.
No tak to jest, kurwa. I co, i od razu stanął.
Od razu. Ja rozłączyłem mu całą mocarnię, a to tylko było taki huk. Mówię, co tam wpadło? Mówię do tego headera. Mówię, to jest niemożliwe, żeby coś wpadło. Mówię, bo przecież tam nic nie ma. Taki był strzał, że myślałem, że kombajn się rozleciał. No i miałem rację.
No to o budowę chyba pierdolnęło.
Niech pan nie przeklina. <laughs> Tak. Spadło na dół. Mhm. Dobra. To teraz tutaj ten pierścionek trzeba wyjechać z nim. Z tym pierścionkiem. Oj, oj. Oj, oj. Co tu się stało z moim minimalistycznym imbusikiem? Ten będzie do pierścionków? Za mały. Ten większy. Ten. O. Podkładka. Jakaś tam. O, teflonowa. Kiedyś była. Kiedyś była. Ale teraz już jej nie widać. Dobra. No i teraz co, ta rurka mi nie wyjdzie przez tą? No i co to? Nie wyskoczy?
Ona ci będzie przeszkadzać ta nóżka tam cały czas?
Wolałbym ją wywalić. Ale...
Ja to wywalisz, jak to odkręcisz.
Panie Cześku, 24.
Jaki?
Płaskie może być po tutaj.
Płaski weź.
Dobrze byłoby na pneumacie, no ale dobra. Było gdzieś tutaj.
Czekaj, tu zobacz.
Bo mi jednak nie odpuści. No i co? Wpadła do zbiornika śruba. Oj, będzie co oglądać, chłopaki. Oj, będzie co oglądać. Nie wiem, czy mi się... Mam drugą baterię w razie czego. Gdzie jest ta nakrętka następna? Tam. Tam. Ach, za dużo chleba zjadłem. 2 lata temu.
Trzymaj.
Dobra. To jest od... To będzie z dołu. Tak mi się wydaje, a może to 27. A gdzie? 27.
27.
No. To będzie od dołu. Tu jeszcze trzeba tą popuścić trzynastką. Niestety ręczna robota, bo tu nie ma jak wejść z kluczem. Gdzie ona jeszcze miała te listwy? A tak była ustawiona. Panie Cześku, na stole leży 27.
No jest.
Czy to 30 zaraz się okaże. Kurde no.
Jaki to?
30.
30, tak?
No. Ale mnie gnębi. Ale mnie gnębi. Częściowo pasy same się już pościągały. Na szczęście pas jezdny się ostał. Urwało pasek ze sprężarki od klimatyzacji. Tylko wióry zostały z niego. Tylko wióry zostały. Tutaj od napędu pompy wydaje się, że jest w porządku, ale widać, że gdzieś tam się po nim śliznęło. A żeby tutaj wymienić ten pasek, to trzeba i tak zrzucać pas jezdny. To chyba przy okazji czaśniemy wszystko nowe.
Pojedzie się do Piotrka, dobierze się po długości. Tu mógł być ciut krótszy, bo tu się napinacz już skończył. Czyli był na maksa napięty, a tu jest bardzo duża regulacja. Czyli można by było go wziąć, założyć krótszego. To jeszcze jeździ oryginalny. Oryginalny klasowski. Gdzieś jeszcze mnie trzyma?
A tu nie musisz odkręcić tą, tutaj tą, Krzysztof.
Gdzieś mnie jeszcze trzyma.
Krzysztof, a tą nie możesz odkręcić tu?
Co? No, spokojnie.
Tam jest tak jak.
Spokojnie. 17 tu miałem już, nie?
Chyba tak.
Tak. Dobra. Bo to trzeba wywalić stąd. Trzeba wywalić stąd. Ach. Trzeba wywalić stąd. Fajnie. Nagram film. Będzie co oglądać. Przy okazji ktoś będzie wiedział, do czego się zabrać. Nie trzeba będzie się zastanawiać, tak jak my półtorej dnia
No, no.
wcześniej. No i widzicie, był człowiek 2 lata temu i o.
Czy dać ci tam kanapkę, czy na razie nie? Czy chcesz kucnąć i zjeść?
Czekaj, dziadku, nie denerwuj się na razie z jedzeniem. Wracamy z powrotem. O, mnie tutaj trzyma.
To se odkręć, ty, to ramię takie, o, to właśnie.
A, tu jeszcze mnie trzyma. No właśnie. No właśnie.
To.
No właśnie, tu zapomniałem o tym, że to jest jeszcze ten uchwyt. Ach. No i chyba trzeba będzie dać nowe śruby. Choć te są 8,8. Ale nie wiem, zobaczymy. Podejmiemy tą decyzję w trakcie pracy. Ocenimy stan tych śrub, a jest ich tutaj to parę złotych.